Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ja nazywam się DrWiaderko i zapraszam Was na kolejną bitewkę z cyklu Bitwy Widzów. Sponsorem dzisiejszej bitewki jest koleżanka GoddesOfRevenge, Madzia. Chyba większość osób chyba zna. Kobiety w czołgach są, można pewnie policzyć na palcach jednej ręki. Oczywiście żarcik taki, ale no nie ma ich dużo, więc no, większość ludzi raczej zna. Tym bardziej, że Madzia ma jakiś tam swój kanał, więc tym bardziej jest znana tutaj przez społeczność polską. I co, moi drodzy, zapraszam Was na bitewkę. Zaraz zobaczycie, co tutaj koleżanka Madzia wykręci. A wykręci naprawdę dużo, dużo spota. Ja osobiście chyba nie widziałem lepszego wyniku, więc naprawdę będziecie mieli okazję zobaczyć, co tutaj będzie grane. I też ciekawa strategia, jak na tą mapę muszę powiedzieć. Bardzo ciekawa strategia jak na tą mapę. W sumie jest zima, więc to w modzie jest takie trochę jeżdżenie tutaj na dół. Ja osobiście zawsze wybieram tą górkę, ale chyba po tej bitwie będę musiał zmienić swoją taktykę. Tak mi się coś wydaje. M60, czołg doskonale chyba znacie. Jest to dyszka premium. Podobny do Pattona, aczkolwiek bardzo słaby pancerz, za to o wiele bardziej mobilniejszy czołg jest. No i ma lepsze działo niż Patton odrobinę. No i dobrze, moi drodzy, zaraz zobaczycie. Mapka to oczywiście Malinówka. Malinówka w trybie zima, dlatego stąd też moje tutaj takie właśnie no, zdziwienie, może już nie tyle co zdziwienie, ale bardziej... Nie potrafię się pogodzić z tym, że ludzie jeżdżą <laughs> dalej tutaj na dół, bo normalnie w mapie letniej tutaj ta rzeczka, czy to jeziorko, czy rzeczka jest odkryta, nie jest zamarznięta, więc nie można po niej jeździć, więc to też bardzo mocno zmienia strategiczne, bo nie można sobie tutaj przejechać dołem. I tutaj jest ta cała różnica tej mapy, że nie można sobie jechać tak naprawdę po tej rzece i być osłoniętym przez tak naprawdę tutaj tą skarpę, która schodzi do tej rzeki, no tylko właśnie tak to wygląda, że niestety, ale większość ludzi na mapie letniej jeździ górą. I tak się zastanawiamy trochę ze społecznością, nie tylko ze społecznością, ale z klanem moim, co to będzie, jak wprowadzą tą mapę letnią? Czy wszyscy będą się topić na tej mapie? Boję się, że tak może być. No ale zobaczmy tutaj. Bardzo dobre, kurde, spotowanie, muszę powiedzieć. Naprawdę nie dość, że dopisało też trochę szczęście, bo no dużo czołgów zostało tutaj na dole, które zostały no rozstrzelane po prostu bardzo szybko przez sojusznicze czołgi i przez plutonowych tutaj, koleżanki czołgistki. No i co? Nic tylko do przodu. I już mamy 10,5 tysiąca spota, moi drodzy. 10,5 tysiąca spota w 3 minuty. Niecałe 3 minuty. Masakra wynik. Naprawdę zazdroszczę takiego wyniku. Ja nie mam chyba takiego rekordu. Mam chyba 11 albo 12 tysięcy spota rekord. Więc no 14... Tyle ile tutaj <laughs> będzie.
<laughs> Tyle, ile tutaj będzie, no to zazdroszczę. Zazdroszczę, no i przede wszystkim gratuluję, bo dobrze zagrane, ostrożnie zagrane. Jako jedyny spotter tak naprawdę tutaj Madzia robiła na dole, więc super, super, super. Mamy już ile? 12 129 spota i 916 damage'u. Masakra. 13 tysięcy kombinacyjnego damage'u. Grubo. Grubo, grubo, grubo. No i dobra, będą jakieś jeszcze tutaj pestki? Na pewno coś jeszcze będzie. Na pewno będzie. Mamy tutaj obiekta. No, trzeba jechać, trzeba jechać, trzeba go atakować. Nie ma co tutaj stać. Te czołgi już tutaj zaraz się wykruszą wszystkie, więc trzeba atakować. Mamy tutaj teraz kolejny czołg, też pewnie zejdzie. Tak jest, dwa fragi na końcóweczkę, idealnie. Trzeba podjechać, mamy HP, mamy zapas HP, ewidentnie tak jest. Kolejna buła, no pięknie, pięknie. No tak naprawdę no 15-1, moi drodzy, to też świadczy o tym, jaką no mega przewagę miał tutaj team naszej czołgistki, naszej bohaterki bitwy. Więc no pff, naprawdę, no nic tylko pozazdrościć, że tak się ułożyła bitwa i że te wszystkie spoty wleciały na konto naszej czołgistki. Serdeczne gratulacje. Zostawiam link do Magdy kanału w opisie, jeżeli ktoś chce, może zostawić łapkę pod oryginalnym tym filmikiem. A ja się zareklamuję. Kto ma jakieś fajne bitewki, wysyłajcie na moim Discordzie. Link również macie w opisie. No i również wam życzę takich wyników, jak dzisiejszy bohater naszej bitwy. Serdeczne gratulacje. I co? Trzymajcie się ciepło, moi drodzy. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Narka, cześć!